Agencja Rozwoju Przemysłu zarządzająca Tarnobrzeską Specjalną Strefą Ekonomiczną Euro-Park Wisłosan podsumowała dobiegający końca 2021 rok. Spotkanie odbyło się w zamku w Baranowie Sandomierskim i było okazją do wręczenia nagród oraz omówienia najważniejszych wydarzeń. Zaprezentowano również plany inwestycyjne na przyszły rok. Na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w tym roku wydano 43 decyzje o wsparciu dla przedsiębiorców. Przekłada się to także na deklarowane nakłady inwestycyjne wynoszące prawie 3,5 miliarda złotych oraz ponad 740 zadeklarowanych nowych miejsc pracy.
Jeżeli spojrzymy na wyniki właśnie w zakresie liczby wydanych decyzji, to ta dynamika jest charakterystyczna dla całego kraju. Idea, która weszła w życie w 2018 roku, czyli utworzenia z Polski jednej wielkiej polskiej strefy inwestycji, przynosi efekty. Przedsiębiorcy już nie tylko zagraniczni, ale przede wszystkim przedsiębiorcy polscy dostrzegają korzyści z inwestowania i korzystania z decyzji o wsparciu. To powoduje, że liczba dynamicznie rozwijających się w oparciu o wsparcie przedsiębiorców cały czas rośnie.
Nie ma dominującej wielkości przedsiębiorcy, który aplikowałby o wsparcie i decydował się na realizację inwestycji. Widzimy, że te różnice pomiędzy statusem przedsiębiorcy od mikro do dużego są niewielkie. Mikroprzedsiębiorców mieliśmy 11 spośród tych 43 decyzji. Podobna liczba to mali przedsiębiorcy, o jedno więcej to jest średnie przedsiębiorstwo i dużych przedsiębiorców mieliśmy 9 w obszarze decyzji, które wydaliśmy w 2021 roku.
Mimo pandemii koronawirusa i problemów wielu przedsiębiorców na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej sporo się działo. Dzięki współpracy Agencji Rozwoju Przemysłu, przedsiębiorców i samorządów powstawały kolejne projekty. Dla tarnobrzeskiego oddziału był to bardzo owocny okres.
Ten rok był dla Agencji Rozwoju Przemysłu udany również pod względem wyników finansowych. Bardzo dobrze rozwija się pion usług finansowych. Ta oferta, którą kierujemy do polskich przedsiębiorców, spotyka się z coraz większym zainteresowaniem. Pożyczki obrotowe, inwestycyjne, leasing, factoring to są instrumenty finansowe, które bardzo dobrze są przyjmowane przez rynek i polskich przedsiębiorców. Wreszcie obecność ARP w kluczowych Segmentach, bardzo mocna obecność w offshore, bardzo mocna obecność w innych przedsięwzięciach ważnych z punktu widzenia gospodarczego. To powoduje, że możemy ten rok, pomimo że jest to kolejny rok covidowy i mamy wszystkie negatywne konsekwencje z tym związane, uznać za udany.
Spotkanie było okazją do wręczenia nagród Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Nagrodzono m.in. lidera innowacji, największą inwestycję, największego inwestora oraz wyróżniające się samorządy. Liderem w kategorii gmin miejskich została Stalowa Wola.
Ja cieszę się, że mamy możliwość wspólnie z Agencją Rozwoju Przemysłu prowadzić największy projekt gospodarczy od czasów Centralnego Okręgu Przemysłowego. Uzbrojenie blisko 1000 hektarów to wielkie zadanie, ale dające olbrzymią szansę na rozwój nie tylko Stalowej Woli, ale całego regionu. A dzisiaj Stalowa Wola już może ogłosić sukcesy związane z pierwszą realizacją, dlatego że przyjście do Stalowej Woli, do naszego regionu tak wielkiego inwestora, jakim jest SK Nexilis, inwestycja wysokotechnologiczna o wartości blisko 3 miliardów złotych, to pokazuje, jak wielki potencjał jest w tej nowej strefie gospodarczej, w tym projekcie. To wyróżnienie przede wszystkim należy się właśnie wszystkim tym, którzy w Stalowej Woli, czy to inicjując działalności gospodarcze, prowadząc działalności gospodarcze i pracując w tych działalnościach gospodarczych, budują ten wizerunek miasta Stalowej Woli.
Agencja Rozwoju Przemysłu ma jasno określone plany na 2022 rok. Ważne inwestycje będą prowadzone także na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Przede wszystkim realizacja strategicznego parku inwestycyjnego w Stalowej Woli. To również kolejne inwestycje. Planujemy zrealizować w Stalowej Woli inkubator dla mikro i małych przedsiębiorców. To również przedsięwzięcia w innych regionach, w innych terenach. Rozpoczynamy realizację pierwszej fazy centrum logistycznego, hubu logistycznego w Chełmie na Lubelszczyźnie. Chcemy tam wykorzystać te tereny, które już są w dyspozycji Agencji Rozwoju Przemysłu, aby stwarzać jeszcze lepsze też warunki dla przedsiębiorców we wschodniej Lubelszczyźnie. To również nowe inwestycje w Tarnobrzegu, tuż po sąsiedzku z oddziałem. Ten sukces, jakim było rozpoczęcie inwestycji, sprzedaż w toku jeszcze trwającego procesu inwestycyjnego przedsięwzięcia dla dużego inwestora, jakim jest Yetiko. Ten model chcemy dalej kontynuować. Być może również będą kolejni przedsiębiorcy, którzy będą chcieli nabyć nieruchomości w toku, ale planujemy sukcesywnie co roku wdrażać proces inwestycyjny i dostarczać kolejnych powierzchni produkcyjnych, usługowych pod potrzeby lokalnych przedsiębiorców.